Jest to dwa tysiące piętnasty rok, Volkswagen Caddy. Był wyciek płynu chłodniczego. No i pokażę wam, skąd ciekło. To jest... Dobra, bite dejk jest poskładany. Nic nie cieknie, sprawdzaliśmy tutaj, przejechaliśmy z dziesięć kilometrów po mieście. Kolejny dzień i dzisiaj mam znowu B T D I. Po czym poznać, że... O kurde, płyn się leje. Że jest chłodnica yy, ta E G R wymieniona. Tutaj, tutaj delikatny sajgonik się zrobił, ponieważ iż yy, rozrusznik nie pasował. Yy, ona ma już ten, ten już ten właściwy i konkretny, bo jest Boschem. No dobra, zobaczymy sobie <clears throat> błędy, jako że auto jest na serwisie. Coś się klient skarży, że nie działa ogrzewanie. I tu jest, widzę, problem, bo żeby je odblokować, nie mam tu opisu bloków. Zaraz pomyślę, jak to zrobić. Dobra, słychać, że Webasto się uruchomiło, a jeszcze dodatkowo czuję. Temperatura rośnie. Pisaliście w komentarzach, żeby wyjąć ten filtr tutaj w Caldexie. To jest Volkswagen T pięć Transporter. Przypomnę. O kurde, to tu wylatuje znowu. To trzeba uruchomić V C D S-em pompę. Dobra, pierwszy raz na skuterze. E, sto dziesięć kilowattów ma chyba. Nie wiem dokładnie ile, ale powiem wam, że e, jest problem taki, że ma zajebiste odejście. Tutaj jak się go odpali, zobaczcie, i się naciśnie ten przycisk, e, to silnik zapala w drugą stronę i można cofnąć sobie. Zobaczcie, gdzie ona grzeje. O kurwa. Dobra, jak widzicie, głupia świeca potrafi zepsuć mi weekend. A dlaczego zepsuć? Ponieważ iż e, klient zadzwonił, że auto mu nie odpala. E, prawdopodobnie e, chodzą tutaj słuchy, że MacGyver się wprowadził do Tromso. Bo tak właśnie przewód naprawił. Słuchajcie, jeszcze z tak małym przebiegiem X-Traila nie robiłem tutaj. dziewięćdziesiąt cztery tysiące. E, wydmuchane są uszczelki pod wtryskiwaczami. Łatwo to sprawdzić, odkręcając korek. Nawet kręci bez kompresji. A tutaj mam taką T pięć, dwa tysiące siódmy rok, trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy ma przebiegu. Pod-, podcieka wszędzie, gdzie może. E, prawdopodobnie turbina przecieka, bo zobaczcie, jest cała mokra tutaj. I pompuje na górę, bo tam cieknie z zaworu, z klapy gaszącej bodajże. I cały silnik jest tutaj zażygany, ale to nie o tym. W ogóle ten samochód już cudem uniknął złomowania na Norwegię. Tutaj jak na Norwegię to jest przebieg.